W poprzednim odcinku z tej serii pokazywałem Wam typowe statki, które na tle innych wyróżniały się wielkością czy nowoczesnością. Nie wszyscy jednak wiedzą, że statek to nie tylko te typowe, olbrzymie statki pasażerskie, czy nawet mniejsze kutry rybackie. Według ustawy o żegludze śródlądowej statkiem jest praktycznie każde urządzenie pływające, służące między innymi do przewozu osób czy uprawiania sportu. To znaczy, że pod definicję tę podchodzi nawet kajak czy dmuchany ponton. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na drugą już część serii dziesięciu najciekawszych statków wodnych na świecie. A partnerem dzisiejszego odcinka jest producent gry World of Warships, do rejestracji w której serdecznie Was zapraszam. World of Warships, czyli świat okrętów wojennych, to gra całkowicie darmowa, którą możecie grać z ludźmi z całego świata. W opisie pod tym filmem przygotowałem dla Was link ze specjalnym kodem zaproszeniowym, dzięki któremu już na samym wstępie gry otrzymacie dwa okręty, Saint Louis oraz Premium Emden, konto premium ważne aż siedem dni, do tego dwieście dublonów, dwadzieścia premium kamuflaży czy dwa i pół miliona kredytów. Kod ważny jest tylko dla graczy, którzy zarejestrują swoje konto po raz pierwszy, więc jeśli nie mieliście jeszcze okazji spróbować swoich sił w grze, zerknijcie do opisu, a link Was poprowadzi. Tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer dziesięć. Przejażdżka samochodem Ferrari po włoskim mieście naprawdę musi być świetnym doświadczeniem, a szczególnie jeśli miastem tym jest Wenecja. Miasto praktycznie pozbawione ulic, w którym głównym środkiem transportu jest gondola. To jednak nie przeszkodziło Włochowi Liviowi De Marchi, który spędził aż pięć miesięcy rzeźbiąc z drewna sosnowego łódkę wyglądającą jak pływające Ferrari F pięćdziesiąt. To się nazywa być na fali. Numer dziewięć. Zapewne wszyscy robiliście statki z papieru na lekcjach plastyki, ale czy kiedykolwiek zrobiliście statek, którego moglibyście być prawdziwym kapitanem? W maju dwa tysiące piętnastego roku, z okazji trzysetnej rocznicy niemieckiego miasta Karlsruhe, złożono tam największy statek na świecie wykonany z papieru. Mierzył on aż czternaście metrów długości i ważył ponad sto piętnaście kilogramów. Nie był on jednak przystosowany do pływania, tak jak ten wykonany pięć lat wcześniej przez Niemca Franka Beltera, który był w stanie dryfować w nim przez całe czterdzieści minut. Numer osiem. W dwa tysiące dwunastym roku pewien śmiałek postanowił przekroczyć Morze Irlandzkie na piechotę. Pomyślicie, Jezus? Nie, to trzydziestopięcioletni Brytyjczyk Chris Todd, który wyczynu miał dokonać dzięki swojemu wynalazkowi o nazwie Tredalo. Połączeniu katamaranu z kołowrotkiem dla chomików. Mężczyzna planował, że wędrówka zajmie mu dwa dni bez przerwy i bez snu. Niestety jego statek zatonął w niecałe dziesięć godzin od wystartowania z północnej Walii. Numer siedem. Dla wszystkich tych, którzy boją się nurkować, ale wciąż chcieliby zobaczyć rybki w rzece lub jeziorze, przychodzi kajak w całości wykonany z czystego, przezroczystego plastiku, przez który bez problemu możecie obserwować dno. Chociaż z drugiej strony, jeśli osoby z lękiem wysokości boją się chodzić po takich przezroczystych platformach, To nie wiem, czy osoby nie umiejące pływać odważyłyby się wejść na taką łódkę, ale na spływ Krutynią idealne. Numer sześć. Francuski artysta Julien Berthier stworzył łódź, która wygląda, jakby tonęła i była do połowy zanurzona. W rzeczywistości jest to w pełni działający jacht z silnikiem motorowym, który utrzymuje się w tej pozycji dzięki idealnemu wyważeniu. Jeśli lubicie zwracać na siebie uwagę, taki statek z pewnością ściągnie na was wszystkie oczy dookoła, w tym prawdopodobnie również ratowników ze Straży Przybrzeżnej. Numer pięć. Niektórzy chcieliby mieć dom nad jeziorem, ja chciałbym mieć dom na jeziorze. Przedstawiam wam jedno z moich największych marzeń, a mianowicie barkę mieszkalną, tak zwany houseboat, przy czym najlepiej taki wyglądający jak prawdziwy amerykański dom, do tego wyposażony we własny napęd, aby w razie potrzeby odbić od brzegu i móc spędzić czas z dala od cywilizacji. Wyobrażacie sobie majówkę w takim miejscu? Numer cztery. Z kolei szwedzki artysta Michael Johansson stworzył łódkę inspirowaną zabawkowymi modelami kolekcjonerskimi. To znaczy, że zarówno łódka, jak i cały ekwipunek, wiosła, silnik i tak dalej połączone są ze sobą plastikowymi elementami w ramach jednej spójnej ramki, do tego w surowym kolorze, gotowym do własnoręcznego pomalowania. Jedyna różnica polega na tym, że jego łódka jest w skali jeden do jednego i można w niej normalnie pływać. Numer trzy. Oto co udało się uchwycić pewnemu turyście przebywającemu właśnie w holenderskim Groningen. Taki trochę Ferdek Kiepski w mobilnej wersji. Z fotela nie zejdzie nawet w drodze po piwo. Brakuje tylko telewizora marki Okił po środku. Chociaż istnieje też prawdopodobieństwo, że mężczyzna na zdjęciu pokłócił się z żoną, ta kazała mu wziąć swoje rzeczy i spływać, a ten wziął jej słowa zbyt dosłownie. Numer dwa. A teraz trochę natury. Oto prawdopodobnie najpiękniejszy wrak statku na świecie. stupięcioletni statek parowy Airfield, osiadły w zatoce Homebush w Sydney, który od innych wraków rozlokowanych po świecie różni się tym, że jego pokład został całkowicie zarośnięty przez roślinność, w tym konkretnych rozmiarów drzewa. Tylko znając Australię, nawet nie chcę myśleć, ile pająków musi się kryć na pokładzie. Numer jeden. Sea Breacher to jedyny w swoim rodzaju statek wodny, będący połączeniem motorówki i łodzi podwodnej. Swoim kształtem może przypominać delfina, orkę, rekina, a nawet bielika amerykańskiego. Co więcej, tak też się zachowuje. Sea Breacher potrafi bowiem nie tylko pływać pod wodą oraz na powierzchni, ale również skakać jak wspomniane stworzenia oraz obracać się wokół własnej osi. Okej, tym pływającym jak statki w waszej coli, kiedy dacie się jej napić komuś z klasy, kto przed chwilą jadł kanapkę akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominam jeszcze o grze World of Warships, do której link ze specjalnymi bonusami o wartości stu złotych zamieściłem dla was w opisie. Wpadnijcie jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!